Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku Seaopolis dwójeczki. Tym razem co sobie porobimy? Porobimy sobie prawdopodobnie nowe rudy. Mam taką nadzieję, że w dzisiejszym odcinku porobimy sobie już nowe rudy. Tak jak widzicie, nie zrobiłam dodatkowych hammerów, ale zrobiłam za to automatyczne sieve'y za mną. Ze względu na to, że miałam dosyć sporo rzeczy do przesiewania, to stwierdziłam, że zrobię to trochę inaczej i rozbudowałam nasz system. Zrobiłam osiem dodatkowych sieve'ów z flintowymi meszami. O Boże, serio? Musieliście akurat teraz? Dobra, idziemy spać i zaraz się widzimy. Dobra, tamta mała gęgina się już pali, a ja wrócę tutaj do naszego systemu. Tam, jak widzicie, jest nasz kliker, do którego są poprowadzone rurki od skrzynki, w której możemy umieszczać itemy do przesiewania. Tutaj mamy nasze sieve'y, oczywiście dziewięć. Tutaj mamy nasz Basic Item Collector, a tu mamy Copper Chesta, którego uzyskaliśmy z tamtych um, plecaczków do otworzenia, z mobów. No i to w sumie tyle. Tyle w sumie zrobiłam, nic innego nie robiłam, bo nie było mi to potrzebne. A, jedyne co, no to więcej sztabek i tin plate. To jest to, co tutaj zrobiłam. Jeszcze przepalam tutaj rzeczy, a mianowicie tylko i wyłącznie po to, tak jak widzicie, tutaj kolekcja się już zbiera, żeby zaliczyć sobie tą oto naszą zakładkę, z której będziemy mieli kolejny Compression Dynamo i różne inne rzeczy. Jet, jet ski to jest chyba w ogóle łódka, którą będziemy mogli pływać. E, niestety nie jestem co do tego przekonana, ale mam takie wrażenie. I teraz tak, flint mamy, szkło mamy, organiczny staw rośnie, mamy bambu, nie mamy sugar i nie mamy kaktusa. Mamy również organic matter, mamy również, to się akurat robi jeszcze stone i stone bricksy. Porcelanę mamy, węgiel mamy, ale osiem tinu i osiem kopru, póki co to jest mi szkoda, żeby go tam dawać, więc na razie tego nie będę robić. No i nie mamy skóry, skóra to oczywiście nasze krowy, które przydałoby się wykonać, a krowy... A, ale możemy zrobić inaczej. Możemy nasz bundled flesh powiesić na naszych siatkach i może to zróbmy, bo mamy dwie siatki. Nie pamiętam, czy one coś do swojego użytku potrzebowały więcej, ale dobra, mamy je i teraz możecie zobaczyć, ile nam się tutaj uzbierało z mobów. Trochę nam się tego uzbierało, możemy sobie pootwierać tutaj nasze rzeczy i mamy trochę gunpowdera i trochę jabłek i jeszcze naszą skrzynkę. Właśnie teraz możecie zaobserwować, że dostajemy te skrzynki właśnie z naszych tutaj e, loot chestów, że tak to nazwę.
E, no i dobra, mamy tutaj nasz Rotten Flesh, ja sobie go nie będę brała aż tak dużo, myślę, że szesnaście powinno nam wystarczyć i możemy zrobić po osiem naszych Bundled Fleszy, które sobie położymy na nasze siateczki do wysuszenia. I mam nadzieję, że to tutaj się będzie robić. Tak jak widzicie, jest ładna animacja, że to sobie wisi i tak tworzy się nam nasza skóra. Czyli tutaj mamy już dwie skóry, mamy kolejne dwie skóry i takim oto sposobem pozyskaliśmy już nasze skóry do questika. Mm, Ja jeszcze tylko tutaj odłożę te jabłuszka i niepotrzebne itemy. I proszę bardzo, możemy dokończyć tutaj nasz crafting, jakim jest Induction Smelter. Po co nam będzie Induction Smelter? Po to, żeby oczywiście nasze sztabki łączyć. E, będą nam potrzebne aktualnie mieszanina kopru i tinu, kto by się tego spodziewał, to są nasze jedyne sztabki, ale do wykonania naszego brązu. No i teraz tak, w prosty sposób oczywiście po prostu musimy połączyć te rzeczy. Tylko właśnie, tak myślałam, że nie jeden do jednego, tylko trzy do jednego. Trzy tinu, znaczy trzy kopru i jeden tin. E, ja aktualnie w tym przypadku skorzystam z takich proporcji. Dwa tinu i sześć e, tutaj naszego mm, kopru, bo na więcej i tak nie będziemy mieli, więc póki co to będzie musiało nam wystarczyć. Zresztą tutaj za questika dostaniemy jeszcze brąz, więc mam nadzieję, że zaliczymy jeszcze block of bronze, y, dzięki czemu będziemy mogli y, dostać kolejny block of bronze. I tutaj pisze, że możemy go połączy, położyć e, pod barelem z lawą, e, żeby chyba przyspieszyć. A nie! Uuu, a to ciekawe. Co to, co, co, co to nam da? Że to przed, jakby przerobi to na Improved Organic Fluid i Improved Organic Fluid będziemy mogli za pomocą barela przerobić na... Aha, że będziemy tego potrzebowali do przerobienia na Improved Organic Matter. Okej, dobra, już teraz rozumiem. No to jeden blok e, brązowy będziemy musieli sobie niestety zostawić, ale e, mam nadzieję, że drugi będziemy mogli sobie już na spokojnie przerobić na sztabki, bo tych sztabek będziemy troszeczkę potrzebowali, ale póki co, proszę bardzo, mamy nasz blok, więc kolejny questik zaliczony. Ja sobie go akurat odbiorę, bo mm, to nam się przyda. No i teraz możemy lecieć dalej. Dalej to jest Gear Working Die. I teraz tak, musimy stworzyć takie serwo. Takie serwo tworzy się właśnie w ten sposób, czyli bronze i bronze plate. Bronze, bronze plate to oczywiście nic, nic prostszego. No a sztabkę, no to sztabkę już mamy. I teraz widzicie, do czego nam był potrzebny nasz smithing table. Smithing table będzie nam potrzebny do połączenia tych dwóch rzeczy na Gear Working Die.
E, I teraz tak, jak z niego korzystać? Po prostu wkładamy go do multiver-, multiservo pressa i multiservo press przerabia nam sztabki cztery na jednego gira. Mm, po co nam to będzie? Po pulverizer potrzebujemy dwa br-, bronze giry i sześć sztabek i tutaj już się rodzi mały problem, bo ja będę miała na dwa giry, ale nie będę miała na, na sześć sztabek, tak jak zresztą widać. Ten blok potrzebujemy sobie zdecydowanie zostawić, to niech się przerabia, a my potrzebujemy wrócić do tworzenia naszej organicznej materii, którą wsadzamy oczywiście tutaj i tak jak zobaczycie, w szybkim, e, tempie mamy tutaj już, e, wytworzone. Zresztą mogę to delikatnie przeklikać, żeby, e, tutaj to potrwało zdecydowanie szybciej. Proszę bardzo, cała materia przerobiona. Uzyskaliśmy dodatkowo sześć sztabek kopru, e, znaczy cztery sztabki kopru i pięć sztabek tinu. E, przy okazji jeszcze, póki tutaj nasz piecyk się przerabia, to chciałabym, e, wam powiedzieć, że my jeszcze możemy w ogóle sobie upgrade'ować nasze piecyki. E, tylko gdybym to dobrze wpisała, proszę bardzo, możemy upgrade'ować nasz piecyk. No i dobra, tutaj serwo mamy, niestety nasz piecyk się jeszcze przerabia, więc póki to się przerabia, to ja sobie poczekam, e, potem przepalę sobie nasz raw copper i raw tin, zrobię troszeczkę brązu i prawdopodobnie będziemy się widzieć, jak już będziemy mieli, e, prawie crafting skończony. Crafting potrzebuje jeszcze naszego flux hammera i teraz możecie już się domyśleć, dlaczego w ogóle go nie wykorzystałam e, właśnie przy robieniu kolejnych rzeczy tam, czyli z gravelu na sand, a sandu na dust, bo będziemy mieli pulverizer, czyli będziemy robić to stosunkowo szybciej, a do pulverizera już wam to pokażę. Będziemy potrzebowali później coś takiego jak sand dust, czyli do pulverizera będziemy potrzebowali wykorzystywać nasz sand. I sand będzie nam dawał to samo, co daje nam dust w przypadku przesiewania. Więc nie będziemy musieli już przesiewać dusta, to znaczy, że wystarczy, kiedy nasz proces e, zostanie właśnie na sandzie. I do tego właśnie będę dążyć, żeby nasz pulverizer e, przerabiał, znaczy żeby było jeszcze jedno przerobienie z gravelu na sand, a sand trafiał do pulverizera, który będzie nam przerabiał to na sand dust i na dust, e, z którego będziemy mieli tą wcześniejszą organic matter, a potem będziemy mieli to improved transformation powder, e, który będzie nam potrzebny do transformation matter, czy jakoś tak to się nazywa, no nie wiem. Ale potem będziemy potrzebowali to przerabiać na o, organic matter, tylko improved i potem będziemy mieli właśnie nikiel, iron i aluminium. Na to właśnie będziemy mieli szansę, czyli już będziemy mieli iron, czyli na spokojnie będziemy mogli sobie zupgrade'ować nasz piecyk. No ale dobra, ja już nie przedłużam, czekam aż to się przepali i zaraz do was wrócę.
Dobra, już jak widzicie, mamy kolejne brąz ingoty przerobione. Przy okazji zrobiłam sobie trochę crafting table'ów, nie po to, żeby je stawiać, ale po to, żeby zrobić kolejny taki mechanizm tylko przerabiający nam gravel na sand. Będę chciała jeszcze jeden autocrafting, dlatego właśnie stworzyłam sobie tyle craftingów. Ale dobra, dokończmy tutaj nasz crafting. Mamy nasz pulverizer, czyli kolejny questik zaliczony. Mamy przy okazji nasz crafting automate, który będę potrzebowała. Tutaj znowu się przepala cobblestone, więc na to nie zwracajcie uwagi. No i teraz tak, pulverizer. Pulverizer to będzie ta maszyna, którą będę chciała usadowić w tym oto miejscu, żeby przesiewała nam nasz sand na właśnie nasze surowce. Damy jej output na na przykład górę. Myślę, że góra w tym przypadku to będzie odpowiednie. Mamy tutaj jeszcze jedną ironową, a w sumie to solar cooker. O Boże, co to jest? To jest skrzyneczka, która przepala? Wow, nigdy o czymś takim nie słyszałam i nie wiem, co to robi. Czy to za słońce przepala nam itemy? Ja myślałam, że to jest kolejna skrzynka typu, no wiecie, no typu magazyn, jakby nasz iron chest, a nie e, typu przepalanie. Ale dobra, mamy słońce, ja bym chciała to szybko przetestować. Mamy tutaj copper, który i tak będę potrzebowała dwie sztabki. Mm, i, i tak potrzebuję go przepalić, więc tak to tak właśnie działa. To jest maszynka, która nam przepala za pomocą słońca i przepala nam y, jak jest otwarta. Wow, powiem wam, że fajnie. Nigdy z czymś takim się nie spotkałam. Potrzebuję jednak dwie sztabki, więc ja chyba muszę sobie tutaj po raz kolejny poczekać e, chwilę i zaraz do was wrócić. Ale dobra, pulverizer jest. Pulverizer będziemy mieli ustawiony na bok, bo e, w tej naszej maszynce, jaką będzie Flux Hammer, mm, ustawimy sobie output, a w sumie to no a output, output na y, właśnie na tutaj bok, żeby od razu do naszego pulverizera trafiały itemki. No i tak, potrzebujemy dwie sztabki. Dobra, to ja poczekam chwilkę. Mamy dwie sztabki. Powiem wam, że to spoko, spoko właśnie opcja, jak y, piecyk jest zajęty, a potrzebuję przepalić coś w dosyć małej ilości. No i dobra, mamy nasz Flux Hammer, mamy Redstone Clock, mamy Crafting Automat, więc wszystko powinno tutaj e, być e, w porządku. I teraz tak, stawiamy go tutaj. E, hammerem wyklikujemy, żeby jego output był z boku, tylko no właśnie, pytanie, ech, czy ja mogę jakoś, nie naruszając naszego pulverizera, go przenieść? Chyba nie. No ale dobra, muszę go zniszczyć, bo potrzebuję dać output na tą stronę. Yy, I teraz dopiero możemy położyć nasz pulverizer po raz kolejny, ale jak widzę, energii nie straciliśmy, więc wszystko jest ok.
No i teraz tak, tutaj potrzebuję, żeby trafiał sand y, na górze, więc y, podłączyłabym sobie nasz crafting automatyczny właśnie w tym oto miejscu, e, skierowanego ku górze, żeby on e, ku górze wysyłał sobie nasz sand. Dobra, rozbijmy tutaj troszeczkę, bo będę potrzebowała to. W ogóle nie wiem, czy tak mogę, bo on chyba i tak przód ma gdzieś z boku? Nie wiem. Dobra, zaraz zobaczymy. Może, może jednak e, się mylę albo... E, no nie wiem. Dobra, nieważne. Zobaczymy. I tym pipe'ami dajemy, żeby tutaj trafiał sand, znaczy gravel, bo potem będzie przerabiany na sand. Proszę bardzo, dajemy output na skrzynkę. I tak, trafia tutaj nasz gravel. Gravel będziemy oczywiście e, kompresować na gravel poziomu pierwszego. I teraz e, potrzebujemy clocka. I czy on będzie wyrzucał to do góry? Tak, wyrzuca to do góry, więc możemy sobie na spokojnie położyć tutaj chesta. Zresztą chyba zamiast chesta możemy sobie również położyć nasz item pipe. Tak mi się wydaje, nie jestem w stu procentach przekonana co do tego, e, czy to będzie działać, ale jak damy tutaj na eksport, to czy to będzie działać? Zobaczymy zaraz. Tutaj możemy oczywiście nasz... Nie, nie działa, dobra. Czyli to podłączenie nie działa, trzeba zniszczyć naszą rurkę. Trzeba tutaj jednak chesta. I tutaj już wlatuje nam sand, który przetwarza się nam na sand, na sand, dust i... Tak, na sand dust i na dust. Dobra, czyli to działa, to tutaj się przerabia. Ja idę szybciutko po skrzyneczkę, bo tego niestety od nas ten system będzie wymagał. I teraz tutaj kładziemy skrzyneczkę. Już nie powinien wyrzucać na darmo tych itemów. I teraz te itemy muszą trafiać do tego hammera, czyli oczywiście kolejne item ducty, które tym razem się połączą, dlatego szybciutko muszę je tutaj zniwelować, żeby tutaj nic nie trafiało. Jeszcze raz będziemy musieli to zrobić. Proszę bardzo, chyba nic nie trafiło, wszystko jest tak jak należy. I możemy tutaj ustawić output. I teraz ten output kieruje nas do hammera, do którego dostarczamy nasz gravel skompresowany za pomocą naszego redstone clocka. Oczywiście ta maszynka nam przerabia go na gravel, więc bardzo fajnie. Tutaj gravela będzie ubywać, ale póki co nie będziemy go potrzebowali. Ewentualnie mogę jakieś cztery staki dorzucić tutaj do systemu, żeby one się przerabiały. W razie co, kiedy będziemy potrzebowali gravel, to po prostu możemy go przerobić z naszego cobblestone'a. Nie jest to trudne, a o wiele szybciej chyba niż te maszynki. Tutaj będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na uzyskiwanie tych dwóch właśnie rzeczy. No i jeszcze ostatnią rzeczą, jaką bym chciała, żeby to posiadało, to na przykład drawers z dwoma miejscami.
Bo e, tak będzie nam prościej to magazynować. Oczywiście w skrzyneczce też byśmy mogli, ale po co mamy to robić w skrzyneczce, skoro możemy w drawersie. Tylko czy to do drawersa się podepnie? O, to jest pytanie. I nie wydaje mi się, że to się podepnie do drawersa. A, przy okazji zaliczyliśmy sobie ten sand, ale jak tutaj będą uzupełnione, to też nie będzie trafiać. Ja sobie dam item pipe'a tutaj, tylko... O, dobra, tutaj jest odpięty. I damy sobie drawers w tym oto miejscu, tylko też musimy go odpiąć. Yy, I proszę bardzo, to ładnie działa. Mamy to. Dajemy na eksport tutaj. I teraz na bank będzie już nam oddawać te itemy, które tutaj są składowane do naszego drawersa. Jak widzicie, działa jak natura chciała, e, sand się tam przerabia. To mnie bardzo cieszy, hammer też e, wystarczająco nam tutaj produkuje rzeczy. Jeśli nie będzie miał miejsca w pulverizerze, to prawdopodobnie nie będzie tego produkował, e, przez co tutaj, chciałam powiedzieć, przez co tutaj nie opróżnimy może tej skrzyneczki, ale już to zrobiliśmy. Ten generator jest wyjątkowo wolny, zresztą ten tak samo jest wolny, więc no cóż, będziemy musieli znaleźć po prostu jakiś inny sposób na cobblestone'a. Chyba, o jeśli jakikolwiek istnieje. No ale dobra, mamy ten sand, mamy dust, to bardzo fajnie akurat, e, zwłaszcza że dust będzie nam potrzebny do tego innego jakby organic matter. I, I teraz tak, możemy jeszcze robić Sequential Fabricator, ja póki co tego nie będę robić, to jest oczywiście maszyna, która pozwoli nam e, bez żadnego tutaj clocka mm, produkować nasze kompresowane rzeczy, ale nie jest mi to potrzebne ze względu na to, że Sequential Fabricator będzie od nas wymagał prądu, a my tutaj tego prądu nie chcemy jednak jeszcze używać. Póki co te maszyny nam wystarczają, więc niech tak pozostanie. Potrzebujemy teraz ten Improved Transformation Powder, który wykonujemy w taki oto sposób, czyli z naszego Pure Transformation Powdera y, robimy ten droższy. No i teraz tak, ten tańszy wymaga od nas po pierwsze dusta, po drugie e, gravela, bo potrzebujemy flinta i potrzebujemy dużych ilości pebbli. Ja akurat sobie wezmę tyle, na to będziemy potrzebowali chyba pół e, staka właśnie naszego flintu. Bierzemy dust, bierzemy dust stąd, bo tutaj też jest jeszcze pół staka i możemy to przerobić. Dobra, wyszło tego trochę, mamy prawie dwa staki naszego tutaj e, Pure Transformation Powdera. Teraz wystarczy, że weźmiemy sobie Sand Dusta, którego też już troszeczkę mamy. Potrzebujemy jeszcze chyba pebbli, um, chyba stack.
będzie nam wystarczył. Dobra, no i teraz możemy zrobić, tak, stack wystarczył i mamy stack i troszeczkę naszego Improved Transformation Powdera, czyli kolejny quest zaliczony, tak jak widzicie, ta zakładka prawie jest skończona, e, wymaga od nas tylko naszego Sequential Fabricatora i z Sequential Fabricatora możemy coś takiego zrobić jak Flux Compactor, który kompaktuje nam orowe kawałki na chunki, ale wymaga od nas aluminium, więc no na to nas jeszcze nie stać. Potrzebujemy ruszyć kolejną zakładkę, jaką będzie właśnie pozyskanie naszego Improved Organic Matter za pomocą tego mechanizmu, który tutaj był e, właśnie wprowadzany, czyli będziemy potrzebowali naszego mm, tutaj bloku z brązu. Dobra, dajcie mi chwilę, bo muszę się ogarnąć. Będziemy potrzebowali zrobić podobny mechanizm co do tego, tylko no właśnie, przydałoby się więcej crucibli, bo tutaj to akurat wyrabia, ale z cruciblami jest trochę ciężej. Um, no i tak, no i tak, no i tak. Dobra, trzeba pomyśleć. Dajcie mi chwilę, ja pomyślę, przygotuję się, zrobię może jakąś prowizorkę i zaraz do was wrócę. Dobra, powróciłam i zniszczyłam cały ten mechanizm, jaki tutaj był. Ze względu na to, żeby przenieść go troszeczkę dalej, a mianowicie tutaj i tutaj spróbujemy właśnie zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. Mam taką nadzieję, że nam się to uda. Przede wszystkim będziemy potrzebowali pozbyć się trzech tutaj naszych um, Driftwood Slabów, bo potrzebujemy sobie ustawić nasze crucible. Crucible będą ustawione w ten sposób. Do naszych crucibli oczywiście naszymi item pipe'ami będą pociągnię- będzie pociągnięty cobblestone. E, tutaj bez znaczenia, gdzie postawię cobblestone generator, ale załóżmy, że postawię go na środku, żeby i tamten z prawej, i tamten z, z lewej miał równe szanse na pozyskanie naszego kobla. E, dzięki czemu, no właśnie tutaj jeszcze, a, jeszcze trzeba ustawić w ogóle cobblestone. E, dzięki czemu właśnie nasze crucible będą miały równą szansę na pozyskanie naszego cobblestone'a. Wiadomo, on się będzie produkował tutaj wolno, ale yy, zawsze będzie można jeszcze mm, to troszkę inaczej zrobić. Znaczy nie wiem, czy to nie podłączę do skrzynki, żeby to e, jakoś płynnie działało, ale zobaczymy. Mamy trzy crucible, które produkują nam lawę. Z tych crucibli za pomocą fluid pipe'ów e, będziemy dostarczać tą lawę do oczywiście naszych tutaj dwóch, dwóch stone barreli. I teraz tak, stone barrele. Jeden będzie musiał mieć pod sobą E, blok brązu. Dobra. Tak, tak chyba po prostu wnioskuję, jakby nie jestem przekonana co do tego, e, więc nie mówię wam w stuprocentowej pewności, czy tak, e, tak właśnie będzie. I dobra, już widzę pierwszy problem, on produkuje tylko dlatego, prawdopodobnie będziemy potrzebowali tu postawić e, trzy cobblestone generatory, e, ale to później dorobię. Na razie chcę zobaczyć, czy to po prostu będzie działać. E, przede wszystkim jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie nad tymi barelami potrzebne są slaby. Ja tutaj daję jednego, zaraz dostawimy drugiego, bo jeśli napada do nich woda, to system przestanie działać. E, więc niech sobie tutaj będą stone slaby. Dobra, uruchamiamy naszą lawę. Niech ona popłynie do bareli, bo ja bym chciała zobaczyć, czy właśnie, czy ta lawa zmieni się tutaj e, w naszą ciecz. Tak, zmieniła się w naszą nową ciecz, którą jest Improved Organic Fluid i właśnie w tym fluidzie będziemy tutaj em, dostarczać nasz Improved Transformation Powder, czyli z dwóch stron będzie nasz tutaj nasza rurka z itemami, e, która, do których potrzebujemy skrzyneczki. Przede wszystkim potrzebujemy tych skrzyneczek aż trzy e, do naszego systemu. Żeby nie używać już hopperów, tylko będziemy używać już item, item pipe'ów, choć teraz i tak nie wystarczy nam ich w takiej ilości, jakbym chciała. Ale dobra, tutaj ustawiamy jedną skrzyneczkę, do tej skrzyneczki e, ustawiamy output i będziemy, będzie trafiać właśnie ta tutaj nasz, e, ten nasz powder, czyli pomarańczowy, a nasz różowy powder, aha, tutaj jest delikatny problem z tym, będzie trafiał z tej skrzyneczki do tego barela. No i dobra, jedyne co nam pozostaje, do czego tak jak powiedziałam już wcześniej nie mam niestety item e, pipe'ów, które zaraz możemy dorobić na spokojnie. No i tutaj ustawiamy oczywiście nasze item pipe'y, dajemy kolejną skrzyneczkę, tym razem z boku, żeby to nam nie zajmowało aż tak dużo miejsca, e, jakby mogło, tylko tutaj ustawimy, o właśnie, bo tutaj już się przetransportował nasz powder i teraz ustawiamy tutaj po prostu wyjścia. Proszę, jedno, drugie, no i tak jak widzicie już jest stworzone. Tutaj oczywiście dopiero będzie się tworzyć, jak e, nasza lawa będzie się przerabiać na ten e, organic fluid czy coś tam. I mamy naszą organic matter, którą możemy sobie zaliczyć do questa. Prosty system, który zrobiliśmy w naprawdę, nie wiem, trzy minutki może. No niestety ta lawa jest problemem, że ona się tutaj wolno będzie uzupełniać. Ja, tak jak powiedziałam, dorobię nasze generatory, to może przesunę tą stronę, żeby nam też tutaj miejsce nie zabierało, w razie czego jak będziemy musieli robić jeszcze jakąś inną organiczną materię. Ale tak jak widzicie, za każdy iron piece, za każdy aluminium piece i za każdy nickel piece dostaniemy reward w postaci właśnie takich piece'ów, e, więc możemy w sumie przetestować, czy nam jakikolwiek wypadnie z tej e, trójki otrzymanej tutaj. Wypadnie czy nie wypadnie? O, to jest pytanie. Proszę. Chciałabym, żeby wypadło. E, tak, wypadło. Każdy po jednym, więc tak jak widzicie, mamy zaliczone. Sztabki już będziemy robić w następnym odcinku, bo e, no już sporo czasu niestety minęło. Mm, Więc ja się może pożegnam tutaj, żeby już tego czasu odcinkowego nikomu nie zabierać. E, więc ja w tej oto tutaj na zielonej łączce bym powiedziała, pożegnam się z wami. Dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę w górę i komentarze pod tym odcinkiem. Mam nadzieję, że nadal ta seria bardzo wam się podoba. Jeśli oczywiście nie zostawiliście subskrypcji na tym kanale, bardzo bym was o to prosiła. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo robię randomowo live'y mniej więcej w godzinach od osiemnastej do dwudziestej. No i co? Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!